W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, dziękujemy Ci za ten czas, który nam dajesz. Dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami na wszystkich drogach naszego życia. Prosimy Cię, daj nam odkrywać Twoją obecność przy nas w czasie tego Wielkiego Postu razem z Maryją i świętym Józefem. Amen.
Pan jest pasterzem moim. <clears throat> Pan jest pasterzem moim. Jak to? Kamera włączona. Cześć dzieciaki! Przepraszam, że, że trochę się rozśpiewywałem, bo, bo, bo ja bardzo lubię śpiewać. A wy? No to jeszcze pewnie razem pośpiewamy trochę kiedyś. No zaczynamy rekolekcje, prawda? Mhm. Zaczynamy rekolekcje i, i co my razem będziemy na tych rekolekcjach robić? Wy i ja. Z tą owcą, ze mną, z Czarkiem. Co będziemy robić? Będziemy się zastanawiali, co Pan Jezus chce nam powiedzieć w dzisiejszej Ewangelii. Bo to nie jest tak, że, że, że to, co Pan Jezus dzisiaj nam mówi w Ewangelii, to jest jakiś przypadek. Mm-mm. To jest żaden przy... to, to, to w ogóle nie jest przypadek. Pan Jezus chce nam coś konkretnego powiedzieć na dzisiaj. I jak czytamy dzisiaj, w Środę Popielcową Ewangelię, to, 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 to wiecie, co ja sobie pomyślałem? To wam dzisiaj wytłumaczę, dlaczego jestem off Czarek. Mhm. Dlaczego jestem off Czarek, a nie Czarek? No, no bo zobaczcie. Jak macie taki przycisk on i off, taki, taki na przykład włącznik światła i on ma on i off. To jak zrobicie off, to znaczy, że jest coś wyłączone, prawda? No i właśnie ja dlatego jestem off Czarek. No bo jak czytam dzisiejszą Ewangelię i Pan Jezus mówi o modlitwie, poście i jałmużnie, to ja sobie myślę, no to trzeba Czarka chyba wyłączyć. Mniej Czarka, a więcej Pana Jezusa. Mniej Czarka, a więcej Pana Jezusa. Więcej muszę się modlić. Nie zwracać uwagi na siebie.
Więcej muszę dawać innym, nie zwracać uwagi na siebie. Więcej muszę pościć, czyli raczej sobie rzeczy odmawiać, nie zwracać uwagi na siebie. Bo, bo post to, to, to znaczy, że ja sobie czegoś odmawiam, że nie jestem do niczego przywiązany, ani do, do, do siana na przykład ja nie jestem przywiązany, to znaczy jestem przywiązany, ale nie mam być przywiązany. Że, że sobie odmówię tego siana, a wy na przykład słodyczy sobie możecie odmówić. Czegoś, do czego jesteście bardzo przywiązani i sobie myślicie, nie mogę bez tego żyć. Nie mogę. No właśnie. Ma być mniej Czarka, a więcej Pana Jezusa. Owczarek. Więc na przykład jak masz na imię Ania, to jesteś w tym wielkim poście na przykład ow Ania. A jak jesteś Krzysiu, to jesteś ow Krzysiu. No tak, tak, tak sobie myślę. Ja jestem owca, owczarek, czarek owca. Także dzisiaj pamiętajcie, Pan Jezus mówi o modlitwie, więcej Pana Jezusa, mówi o poście, muszę sobie odmówić pewnych rzeczy i mówi o jałmużnie, czyli mam dać coś drugiemu człowiekowi, drugiej owcy coś mam dać. Nie dla mnie wszystko, tylko dla kogoś. Dla Pana Jezusa, dla mojego bliźniego, dla mojej owcy b- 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 <laughs> Bli- bliźniaczej chciałem powiedzieć. Także pamiętajcie, owczarek, wyłączamy się na ten wielki post, żeby, żeby nie myśleć o sobie, tylko żeby się więcej modlić i więcej być dla drugiego człowieka i dla drugiej owcy. No, do zobaczenia jutro.
Cześć dzieciaczki, witajcie w pierwszym dniu naszych rekolekcji wielkopostnych W drogę za Jezusem krok po kroku z Maryją u boku. Widzieliście, kochani, co robiłem przed chwilą, nie? Ro- robiłem, jak to się mówi, selfie. Bo dzisiaj tak właśnie bardzo często my chcemy wszystko pokazywać. A dzisiaj Ewangelia mówi nam coś bardzo ważnego, że Pan Bóg patrzy na nas w ukryciu, że widzi nas i Pan Jezus nas zachęca do tego, żebyśmy czasami właśnie znaleźli takie spokojne miejsce i po prostu modlili się do Boga Ojca. I to jest, kochani, bardzo ważne, to co nam dzisiaj mówi ta Ewangelia, że Bóg na nas patrzy. Jak, jak patrzy? Bo zobaczcie, można różnie patrzeć na kogoś. Można patrzeć z, z, z zazdrością, tak.
Można ze złością. A jak patrzy na nas Pan Bóg? Z miłością. Jak tata na dziecko. I dlatego ważne, żebyśmy na samym początku rekolekcji yy, zrozumieli i, i uwierzyli, że Pan Bóg patrzy na nas z miłością. Mam też dziś dla Was, kochani, takie jedno zadanie do wykonania związane z tą właśnie Ewangelią. Zrób dziś jeden dobry uczynek, o którym nikt nie będzie wiedział. I powiedz w sercu: mój tatusiu w niebie to jest tylko dla Ciebie. To jest zadanie na dziś. A teraz zapraszam Was, kochani, na Pana Rymowankę. To jest moją wielką radością, że Bóg na mnie patrzy z miłością. Nie chcę żyć na pokaz. Nie chcę się wszystkim chwalić, bo mógłbym się przez to od Pana Boga oddalić. Dlatego chcę dziś powiedzieć: mój tatusiu w niebie. Moje serce i to, co mam w środku, to jest tylko dla Ciebie. I właśnie niech tak będzie. Zostawmy nasze serce tylko dla Pana Boga. Dziękuję Wam, kochani, za ten pierwszy dzień rekolekcji i zapraszam już jutro, czyli w czwartek. Do zobaczenia. Pa, pa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochani, zapraszamy Was, ciocia Marta i wujek Krzysiu. Zapraszamy Was na drogę, którą rozpoczynamy dzisiaj, czyli w Środę Popielcową. Drogę, która ma nas zaprowadzić do zmartwychwstania. Drogę, którą chciałby, chcielibyśmy, żebyśmy przeszli wspólnie, żebyście przeszli ją razem z nami. Drogę, którą będziemy kroczyć przez czterdzieści dni i te czterdzieści dni nawiązuje do czterdziestu lat, które, przez które naród wybrany szedł przez pustynię, dlatego możecie zobaczyć, że my też mamy pustynię, zaraz o niej trochę powiemy. I z drugiej strony te czterdzieści dni to też są czterdzieści dni, przez które Pan Jezus przebywał na pustyni i pościł. I dzięki temu poradził sobie z kuszeniem, poradził sobie z kuszeniem szatana. I to też ma być takie czterdzieści dni, prawda ciociu?
Tak.
Które nas na coś będą przygotowywać. I chcieliśmy Was bardzo zaprosić do tego, żebyśmy, żebyśmy tą drogę przeszli razem.
Tak, zapraszamy Was do, do tej drogi, a żeby tą drogą przejść, moi drodzy, musimy ją najpierw skonstruować.
My wymyśliliśmy taką dużą, ogromną, ona będzie nam towarzyszyła przez te czterdzieści dni, będzie na naszym stole, bo my chyba z wujkiem postanowiliśmy przez te czterdzieści dni nie jeść w ogóle.
Mhm.
<laughs> Nie będziemy tego stołu używać. Rozumiem, że dla Was te czterdzieści dni na stole taka plansza może być problemem. Ta plansza jest interaktywna. My ją budujemy, Wy ją budujecie u siebie, każdy na tyle, na ile potrafi, każdy tak jak ma. Na przykład pokażę Wam, tutaj y, nasi synowie zbudowali takie sobie już takie drogi. Na kartce na przykład jeden narysował taką, widzicie? Drugi skonstruował sobie taką drogę. Trzeci nasz syn w ogóle wymyślił sobie jeszcze taką farbami. Czyli widzicie, wielkość tej drogi może być zupełnie, zupełnie dowolna. I teraz pytanie, jak ona ma być długa. Myśmy sobie skonstruowali w ten sposób nasz pomysł drogi, że wycięliśmy czterdzieści takich postojów, czterdzieści dni, czterdzieści przystanków, każdego dnia stajemy i wiecie co? Najpierw sobie na naszej planszy ułożyliśmy te czterdzieści dni, żeby wiedzieć, jak długa będzie droga, potem ją narysowaliśmy. Więc jeżeli chcecie, też tak możecie zrobić na swojej kartce, narysować, czy nakleić, czy postawić najpierw może te czterdzieści dni, potem będziecie wiedzieli, jak ona będzie długa. Ale nie martwcie się, bo jeżeli zabraknie Wam nagle tutaj miejsca, to Wy możecie sobie wziąć następną kartkę, dokleić, prawda? I będziecie sobie ją składać. Będzie taka długa na przykład ta droga, bo będzie tak spontanicznie robiona każdego dnia. Także bardzo Was do tego y, zachęcamy. Mogą to być małe kartki, takie, które macie u siebie. I żeby to rzeczywiście nie zajmowało nam dużo miejsca, to proponuję, przygotujcie karton. Przygotujcie sobie karton, tak jak my przygotowaliśmy sobie tutaj karton. Karton na Wielki Post. On się nam bardzo przyda, bo ja myślę, że w tym kartonie będziemy zbierać wszystkie nasze prace, wszystkie nasze y, rzeczy, które nam się kojarzą z Wielkim Postem i sobie je tutaj po prostu schowamy i będą czekały do następnego Wielkiego Postu. A czemu nie? A danego dnia, jak już skończymy konstruować drogę, skończymy myśleć o tym, tak, zabieramy się za lekcję, niestety, albo za jakąś świetną zabawę przy biurku, przy stole, chowamy naszą planszę i nasze inne rzeczy do tego kartonu. Co wy na to? Dobry pomysł? Taki piękny karton, może być oczywiście mniejszy, ten jest duży, na potrzeby tutaj naszej gry, naszej planszy interaktywnej.
Myślę, że świetnie. I teraz to, co chcieliśmy Wam jeszcze powiedzieć, to to, żebyście, jak zaczynamy już tą drogę, zaraz na nią wkroczymy, żebyście wiedzieli, co dla nas, naszym zdaniem, na tej drodze będzie nam pomagało, co nam będzie potrzebne. I to są dwie rzeczy, z którymi się chcemy dzisiaj z Wami podzielić na początek.
czyli w Środę Popielcową. I te dwie rzeczy będą nam towarzyszyły codziennie, każdego dnia i też zapraszamy Was do tego, żeby, żeby też Wam towarzyszyły te dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest słowo. Słowo, które będzie nas przez tą drogę prowadzić. Droga, jak widzicie, prowadzi przez takie tereny pustynne, raczej takie niegościnne. Ale w symbolice biblijnej pustynia to jest najpiękniejsze miejsce spotkania z Bogiem, odkrycia miłości Boga, bo pustynia jest miejscem, w którym my musimy szukać pomocy, my musimy szukać ratunku. I dlatego szukamy Go ze Słowem. To Słowo będzie dla nas bardzo ważne. Drugim takim bardzo ważnym czynnikiem, który nam będzie towarzyszył, jest, moi kochani, ofiara. Ofiara, czyli to, co my możemy z siebie oddać na tej drodze, żeby się dobrze przygotować do świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Też, żeby nie ulec pokusom, tak? Bo jak będziemy się ćwiczyć w cnotach, to jest szansa, że wszystkim pokusom powiemy nie dziękuję, bo wybieram zupełnie coś innego. I dlatego na tej drodze będą nam towarzyszyły takie karty. Każdego dnia będzie to inna karta, albo to będzie karta modlitwa i tutaj będzie jakieś zadanie dla Was, albo to będzie karta post i tutaj też będzie jakieś zadanie oczywiście, albo, ciociu, pokażę jeszcze jałmużnę, żeby wszyscy zobaczyli, kartę jałmużnę.
Karta jałmużna.
I te karty będą takim właśnie zaproszeniem do pewnej ofiary z siebie, z tego, co może być dla Was trudne. I tą ofiarę, którą składacie, też możemy tak trochę złożyć w tym kartonie.
Złożyć koniecznie trzeba w tym kartonie. I moi drodzy, żeby nam się dobrze szło i żeby złożyć tą ofiarę, to my musimy się wyzbyć tych wszystkich rzeczy na te czterdzieści dni postu. Wiecie co? Ja już tutaj schowałam swoje rzeczy. Aha, schowałam tam słodycze. Schowałam tam pilot do telewizora. No i jeszcze inne rzeczy, to już, to już będzie moja tajemnica, co ja tam jeszcze schowałam. Nie o wszystkim muszę mówić. Pomyślcie, czego wy się możecie wyzbyć, co wy możecie złożyć i też schowajcie, wykorzystajcie do tego też ten karton. Także zapraszamy Was, przejdźcie z nami tę drogę. Przede wszystkim dzisiaj zróbcie sobie w wolnym czasie planszę. Jeżeli macie czas i ochotę, możecie ją też ozdobić. Zobaczcie, my tu wysypaliśmy piasek. Piasek się przykleja do klej, przykleja się do papieru, tak, na klej. Można wysypać jakąś kaszkę taką grysikową, drobną, która to będzie imitować. Jak zbieraliście gdzieś kamienie, macie gdzieś, to możecie kamienie dołożyć. No pustynia jest różna. Myśmy trochę naczytali się z wujkiem na temat tej pustyni, bo jeszcze nie byliśmy tam.
Mhm.
Ale, ale ona jest rzeczywiście różna, jest i kamienista, jest i, i, i trochę na niej zieleni, i piasek taki bardzo gorący, i, i, i trochę y, skałek właśnie różnych.
Takich skał właśnie różnych, ostrych.
Możecie też namalować to na tej swojej drodze, możecie to narysować kredkami, tak jak Wam się podoba, na, jako, na co macie ochotę, to jest Wasza droga, Wasza plansza i Wasze umiejętności, które wiemy już są naprawdę przepiękne i, i bardzo pomysłowi jesteście.
I na koniec, kochani, dzisiejszego odcinka naklejamy pierwszą naszą stację tej naszej drogi.
Pierwszy dzień, Środa Popielcowa.
Pierwszy, pierwszy dzień, pierwszy punkt, który, który nam tutaj się pojawia. Naklejamy na samym początku. Ciocia poklei, a ja spróbuję przykleić.
Tak.
Zaczynamy naszą drogę. No i to jest nasz początek. Także ruszamy. I kochani, życzymy Wam z ciocią dobrej drogi. Jak mówi nasz ksiądz proboszcz, on mówi dobrej drogi albo buen camino. Powiemy potem, co to znaczy to buen camino jeszcze. Ale na dzisiaj buen camino.
Dobrej drogi, dobrej drogi.
Z Panem Bogiem.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.